Mamy jemy, co to my jemy?
I to jest wasza przyszłość w Europie. Kurwa, to ja iść wkrótce, nie? Właśnie takie coś.
Ale to dużo białka ma.
Ta, bardzo dużo. Będziecie jeść na obiad i kolację.
Zamiast... Dawaj.
Także na zdrowie.
Zamiast piersi z kurczaka.
No, prosimy jednego. I na zdrowie, panowie.
Za tych, co nie mogą. Ale pamiętajcie, trzeba przepić.
Czangiem.
Aż mi poleciało.
Dobra. Aż się, aż się urało.
Aż ci, aż ci leci ślina z gęby. Takie smaczne.
Tak. Ale...
Ale dobre.
Tak. Darek. Powiem jeszcze raz.
To jeszcze jednym. A może brudzia, co?
Chodź.
Brudzia, brudzia.
E!
Ludzie. Daj mi.
E! Andrzejku, żeby nie było.
Tak.
O!
Miam, miam. Jak tutaj ci dam.
O! O!
Tak. <laughs> I nie ma mocnych.
I don't have mobile.
Kurwa, ale będzie...
I don't have mobile.
Dobra, dobra, skończysz to, bo będzie patologia.
Nie myślcie sobie,
Because everybody wants my number. I said, no, I don't have mobile.
No.
to nie tak, jak myślicie.
No.
<laughs>
My no, my nie E O.
Nie, my tylko jemy robaczki.
Na zdrówko.
Przyszłość, przyszłość tej generacji.
Pamiętajcie. Chang, chang.
Ale trzeba przegryźć.
Tak. Kurwa, jak chrupki, nie?
A? Delicioza.
Tak.
Mam ściereczkę i nie założą. Trzymajcie się. Pozdrawiamy.
Z? Nie powiemy skąd.
Nie powiemy. Przyjedźcie, zobaczycie.
Zgadnijcie.
A ja.
Ja pierdolę, ale patologia. Ja popity to bym...
<laughs> Trzymajcie się.